We heja, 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 hej. We heja, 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 hej. We ja ja ho, we ja ja, we ja ja ho, we. We ja ja ho, we ja ja, hej ja ha, we ja hej ho. Wakantanka oshimala he he he. Wanikta chale chamo heya heya he he. We ya ya ho, we ya ya, we ya ya ho, we. We ya ya ho, we ya ya, hey ya ha, we ya hey ho. We hey ya hey ya hey ya hey. We hey ya hey ya hey ya hey. We ya ya ho, we ya ya, we ya ya ho, we. We ya ya ho, we ya ya, hey ya ha, we ya hey ho. Wakantanka oshimala he he he. Wanikta chale chamo heya heya he he. We ya ya ho, we ya ya, we ya ya ho, we. We ya ya ho, we ya ya, hey ya ha, we ya he ho. To pieśń przebaczenia. To pieśń, ach, to pieśń przebaczenia. To pieśń śpiewana w tradycji Lakota podczas tańca słońca. Niektórzy mówią, że przynosi im siłę i radość. Niektórzy też mówią o wolności. Nasiąkałam ją przez wiele, wiele lat i dzisiaj przywiozłam ją tutaj dla was, po to, żeby się nią podzielić. Opowiem wam dzisiaj o wolności kobiet, o drodze, która wiedzie do tej wolności w różnych tradycjach i w różnych miejscach na ziemi. Renata Sabela, dzień dobry. Więc zacznijmy od takiego czasu, kiedy przez kilka lat mieszkałam w Paryżu. Moje życie wówczas opierało się na trzech filarach. W ciągu dnia studiowałam dziennie na uniwersytecie, wieczorami udzielałam się w takim stowarzyszeniu studentów polskich w Paryżu i jeszcze dodatkowo pracowałam na pół etatu w sklepie, czy w weekendy, czy też popołudniami. I sobie myślałam, kurczę, no jakby ogarniam tą kuwetę, jakby wszystko mi się spina, zarabiam te pięćset tam euro, pięćset i coś więcej euro. W każdą złotówkę, każde euro oglądam trzy razy, zanim położę na kasie, ale jakby jestem królową naprawdę tego, że radzę sobie w tym Paryżu. Może królową studentów, może miałam pokój przechodni, ale naprawdę ogarniałam tą kuwetę, łączyłam koniec z końcem i sobie myślałam, wow.
I w tym momencie wszedł do sklepu, w którym pracowałam, mężczyzna, i mówi do mnie: słuchaj, wiesz co, jest taka praca, ty umiesz języki, praca tłumacza w ramach Polski wchodzącej do Unii Europejskiej, był dwa tysiące czwarty rok, może byś chciała kontrakt na trzy lata, pięć tysięcy euro. I ja sobie myślę, ja pitole, kto zarabia pięć tysięcy euro? W ogóle co to za stawka? I, i w tym momencie mówię, dobra, dobra Renata, spokojnie. Pamiętam te motyle w brzuchu, wracałam do domu, w ogóle mówię, wydaję te drobne, przecież ja jutro będę mogła pojechać na te wszystkie narty, które nigdy nie mogłam sobie z przyjaciółmi pozwolić, żeby pojechać. Będę mogła kupić sobie te wszystkie piwa, których nie wypiłam wieczorami, bo mi starczało na jedno. I myślałam sobie, wow, to, to, ale jednocześnie, jednocześnie kiedy przyszedł, bo taki był deal, że on przyjdzie za tydzień i powiem, powiem mu, e, dam mu odpowiedź. I kiedy przyszedł ten mężczyzna, ja powiedziałam, wzięłam oddech i powiedziałam nie. I on mówi, dobrze, to ja może już przyjdę jeszcze za tydzień. I to były bardzo trudne dwa tygodnie mojego życia. Z jednej strony czułam wyzwolenie, czułam taką radość i możliwości, a z drugiej smutek i pewnego rodzaju przygnębienie. I, mm, i myślałam sobie w ten sposób, że kurczę, mam dwadzieścia dwa lata, ludzie czekają na taką życiową szansę i dlaczego ja jej nie wybieram? Co się dzieje? Ale jednocześnie te dwa tygodnie sprawiły, że miałam w sobie taką, um, mia, mia, rozebrałam to jakby tą ofertę na czynniki pierwsze i zadałam sobie pytanie, które stało się trochę takim moim kompasem, takim buforem na najbliższe lata. Czy jeżeli by mi za tą pracę płacili zero złotych, czy tam zero euro, czy ja również bym ją chciała? Czy ja wtedy bym ją wybrała? Bo w życiu to są również te rzeczy, są ważne również te rzeczy, których nie wybieramy. I pewnie ta sytuacja wyglądałaby inaczej, gdybym zbierała na jakiś projekt, na, nie wiem, na jakąś operację czy coś takiego, ale tak nie było. I ta decyzja bardzo mnie wzmocniła. I to jest trochę też tak, że kiedy wybieramy jakąś jedną rzecz, to ta rzecz, której nie wybraliśmy, jakby kiedy nie wybieramy jakiejś rzeczy, to z tej rzeczy, którą wybraliśmy, chcemy wycisnąć jak najwięcej, bo wiemy, jaka była jej cena. I myślałam sobie, okej, w takim razie, jeżeli to jest te, jeżeli to jest te pięćset, pięć tysięcy euro, nawet teraz mi to ciężko przechodzi przez usta, no jeżeli to jest te pięć tysięcy euro, to w takim razie co ja mogę zrobić? Jakby w jaki sposób mogę zrobić, co mogę zrobić z tym życiem, żeby rzeczywiście zyskało na tej wartości? I teraz mm, pamiętam też Jak na budynku Sorbony był napisany napis: nie ma takiego, nie ma tak dobrego wiatru dla tego, który nie wie, dokąd zmierza. A ja jestem żeglarką. Więc dla mnie to był taki naprawdę ważny komunikat. Ja to poczułam sobą. I wtedy zrozumiałam też, że kiedy mamy kierunek, kiedy mamy cel, to ten cel wyznacza to, w jaki sposób działamy i co robimy w życiu. I cel daje jakby nam pierwszą wolność. To jest to, co, co jest naszym kompasem. To ciekawe, jak doświadczenia nas zmieniają. Ja robiłam dokładnie te same rzeczy. Z zewnątrz nic się nie zmieniło. Ja byłam tak samo studentką, tak samo pracowałam, wszystko robiłam, ale jednocześnie z tą świadomością, że wiedziałam, że nie ma takiej ceny, już wtedy wiedziałam to, nie ma takiej ceny, która może kupić trzy lata mojego życia. I wtedy też zdecydowałam, że wyruszę w podróż. Wyruszyłam w podróż... O, o, to nie to. <laughs> Wyruszyłam w podróż, może nie tyle, że wyruszyłam w podróż, ale zaczęłam się interesować historiami kobiet, zaczęłam się interesować ich życiem, tymi społecznościami, w których mieszkają, w jaki sposób podejmują decyzje. Pojechałam do strażniczek starszyzn plemiennych, do kobiet, które niosą w sobie mądrość pokoleń, do matek, córek, do babć. Siadałam z nimi w kręgu i słuchałam. Czasami one były dokładnie tak, jak sobie je wyobraziłam, ale czasami dopiero jak kiedy przychodził taki moment, to ta gospodyni domowa zamieniała się w prawdziwą wojowniczkę. I dopiero wtedy rozumiałam, że moc y, się może pokazać w różnych częściach, przestrzeniach. Tutaj jestem akurat w Uzbekistanie z Rozą, moją drugą mamą, którą odwiedzam od dziesięciu lat w ciągu dwudziestu paru podróży do Uzbekistanu. Tu jest Arapata. Różne kobiety, które tworzyły jakby część tego, co stało się moją ścieżką poszukiwania i działania wśród kobiet. No dobrze, a co jeśli nie znasz swojego celu? Albo jeśli jest on taki, jest on, mm, jest on taki, iż nie przystaje do świata, w którym w tej chwili się znajdujesz. Dona Otilia mieszka w Peru, w Iquitos, o którym tutaj mówił dzisiaj Michał, że trzeba tam się dostać do tego, do tego albo lądem, albo w sensie albo rzeką, albo samolotem, bo nie ma dróg aż do tamtego miejsca. Właśnie stamtąd pochodzi Dona Otilia. Została wychowana przez rodziców metysów, em, którzy byli ewangelikami. Za każdym razem po szkole, kiedy wychodziła, od razu biegła do dżungli. Studio, studiowała rośliny, uczyła się roślin. Uważała, że to rośliny są jej pasją, rośliny uczą ją życia. Nawet mi powiedziała kiedyś, że czuje, że została tak jakby naznaczona przez Boga, żeby była taką bezpośrednio taką ewangelistką roślin uzdrawiających, bo ona to słowo ewangelistka znała bardzo dobrze, więc ona jest po prostu tą ewangelistką natury. I Inni śmiali się, ale ona wytrwała to. Ona wytrwała te, te kilkanaście lat i w wieku trzynastu lat znalazła kobietę, która stała się dla niej przewodniczką. W wieku siedemnastu lat zaczęła sama uzdrawiać. Kiedy ją spotykam, ma pięćdziesiąt lat. Mieszka w, w Peru i prowadzi tam taki szpital związany z leczeniem roślinami, ziołami. I kiedy jej mówię, wow, jak to cudownie, że takie rzeczy tworzysz, słuch, do, Dona Otilia, że ty masz w ogóle takie miejsce. Ona od razu wylewa na mnie kubeł zimnej wody i mówi, to nie jest wcale łut szczęścia, na to szczęście trzeba ciężko pracować. I rzeczywiście jest w życiu czasami tak, że ten ogień, który masz w sobie, który tli się i który tli się w twoim dzieciństwie, czy tli się przez jakieś lata nastoletnie, to jest ogromna praca, żeby go zachować w sobie. Żeby zachować to, co tak naprawdę kochasz robić i żeby ten, ten ogień mimo tego, tego miejsca, że nie ma jeszcze gdzie tak naprawdę rozpalić szerzej go, żeby on nie zgasł w tobie. I na początku często nie, nie spotykasz osób, które są tobie przychylne. Często nawet sam siebie, dla ciebie samego to jest trudne, ale, ale tylko ty wiesz, co jest twoją siłą i tylko ty jesteś w stanie w ten sposób wykreować to i zachować tą, tą swoją siłę. I tego ci nie dadzą żadne dyplomy, tego ci nie dadzą żadne instytucje, tego prawa takiego. To jest coś, co musisz doświadczyć od wewnątrz i tylko ty możesz wzniecić ten ogień. Dlatego czas daje drugą wolność. Czas do tego, żeby dojść do pewnych rzeczy, żeby mimo tego, że w danym momencie nie jesteśmy, bo czasami ograniczeniem są dzieci, czasami jest ich brak, czasami ograniczeniem jest mąż, czasami jest jego brak tej realizacji. I żeby poczekać na moment, kiedy ten ogień może się wzniecić po raz kolejny. I czasami jak ja się czuję i mówię sobie, kurde, nie, no w ogóle czuję się po prostu jak jakiś dziwak i w ogóle kolejny pomysł, to sobie myślę tylko, taką mam metodę, myślę sobie, dobra, jestem w jakiejś dolinie, ja muszę po prostu tylko dreptać sobie w górę i za chwilę na tym horyzoncie pojawią mi się kolejne możliwości i tam na pewno na tym horyzoncie znajdę ludzi, którzy są mi przychylni. Tak jak Dona Otilia znalazła w wieku trzynastu lat kobietę, która zaczęła mówić jej językiem, tym, co ona czuła od początku, ale nie była zrozumiana. Kiedyś myślałam, że... O, a to interesujące. On rzeczywiście płata figle trochę. Kiedyś myślałam, że kobiety, jak byłam nastolatką, że kobiety pnące się po szczeblach kariery to są na pewno wolne. Potem myślałam sobie, że te, które, te, które yy, Te, które są w partnerskich związkach, są wolne. No potem spotkałam podróżniczki i mówię, nie, no te to już na pewno są wolne, no po prostu one to już robią sobie, co chcą. I kiedy spotkałam, kiedy spotkałam e, Chief, ona śmiała się ze mnie. Zresztą już praktycznie pierwszego dnia wręczyła mi takie dwa pierścionki, mi i mojemu ówczesnemu e, facetowi. I e, dała nam takie jakby pozłacane pierścionki, które miały imitować trochę obrączki i powiedziała nam, słuchajcie, zanim w ogóle tak podejmiecie jakąkolwiek decyzję, to na trzy tygodnie jedno jedzie w prawo, drugie jedzie w lewo i na trzy tygodnie żadnych es em esów, żadnych wiadomości, nic. Czekacie, aż motyle w brzuchu wam osiądą do jelit i dopiero wtedy zastanawiacie się, czy to jest partner, z którym chcecie być przez następne, e, następne x lat życia. Ja sobie myślę, Boże, trzy tygodnie, przecież my to z godziny czy dwóch nie możemy bez siebie wytrzymać. Jak tutaj do, dotrzeć do trzech tygodni? Dzisiaj bym dorzuciła jeszcze kolejne trzy tygodnie. E, w każdym razie dziękuję Chief Running Water. <laughs> I um, Chief pochodzi z, z tradycji Setalcoatl w Stanach Zjednoczonych. Jest kobietą, która nie miała nigdy swoich biologicznych dzieci, nie mieszka, nie, nie ma partnera, jest powierniczką, inicjuje kobiety do wchodzenia w dorosłość. I przy niej zdałam sobie sprawę, że jest tak wiele ścieżek normalności i że tak naprawdę to wcale nie te nasze osiągnięcia, wcale nie to, w jaki sposób my, jakby nie, nie te osiągnięcia, nie rzeczy, ale to, w jaki sposób ty się czujesz, sprawia to, że ty jesteś wolna. Ponieważ ona jakby sposobem, w jaki, w jaki działała i żyła, pokazywała, co to znaczy tak naprawdę być rozluźnionym i wolnym w życiu. I w Polsce jest trochę tak, że jak nie masz męża, e, dzieci i, e, i suwa, tak? Suw to jest też jeszcze teraz ostatnio modny, no to powinnaś być chociaż przynajmniej trochę nieszczęśliwa. No, no przynajmniej chociaż trochę, nie? Więc e, tych, ona mi pokazała, że tych ścieżek normalności jest po prostu ogromna ilość. To są tysiące ścieżek. I owszem, niektóre są bardziej znane. Jak na przykład znacie taki szczyt Everest prawdopodobnie. Niektórzy się na niego wspinają. No i jak się wspinasz na Everest, to wszyscy wiedzą, gdzie idziesz, nie? Ale jak się wspinasz, na przykład znacie tą górę, nie wiem, czy znacie, to jest, to jest Turbacz, to jest polski Turbacz. I na nią też się można wspinać. To też jest jakaś droga. I tak naprawdę nasza droga nie zależy od tego, jakby zależy, nie ma lepszych i gorszych dróg. Jest tylko dokładnie taka, jaką sama wybierzesz. I wtedy zajarzyłam, że, że tak naprawdę zadowolenie, przede wszystkim zadowolenie ze swoich wyborów, to jest właśnie ta trzecia wolność. To jest to, co nam daje tą możliwość.
Fascynują mnie proste historie. Te, które przesuwają trochę horyzont, poszerzają przestrzeń. Czy to jest horyzont swojej własnej wioski, czy to jest horyzont swojego kraju, czy to są jeszcze jakieś inne przestrzenie. I kiedy tak podróżuję po różnych miejscach na świecie, to wiem, że my tutaj w Europie mamy bardzo dobrze. Mamy ten horyzont tak szeroki, mamy tyle możliwości i mamy edukację, mamy możliwości zdrowotne, w sensie dobrą opiekę medyczną, finansowo też jesteśmy w stanie. Jesteśmy w ogóle dwa i pół procent ludzi na świecie, którzy w ogóle gdziekolwiek w życiu kiedykolwiek podróżowali. I tak czasami sobie myślę, kurczę, to jest taka szansa, zróbmy coś, zróbmy coś wychodząc poza swój horyzont, poza swoje, poza, poza swój dom. Tutaj mówił Jacek o tej odpowiedzialności. Czy jesteśmy wolni, kiedy jesteśmy tylko według, żyjemy według swoich zasad, czy jeżeli jesteśmy w stanie coś zrobić dalej dla jednostki drugiej, dla świata, dla innych ludzi. Jest jeszcze jedna kobieta, która mnie bardzo zainspirowała. To Turama. Turama mówi niewiele. Można by powiedzieć nawet, że cały czas milczy. Ale to ona jest... Oj, to jednak płata figle. <laughs> Turama mówi niewiele. Jest ze społeczności Wixaritari w Meksyku. Jeżdżę tam co, co, co roku od kilku lat. I to właśnie ona podczas tych pielgrzymek na Wirikutę nauczyła mnie, jak bardzo mówiąc niewiele albo nie używając żadnych słów, można być nadal zrozumianym. I że tak naprawdę ja zazwyczaj wydawało mi się, że tą wolność to trzeba sobie trochę wykrzyczeć. Może nie tyle wykrzyczeć, ale na pewno mówić o niej, szerzyć w jakiś taki sposób, tak żeby nie być pominiętym, żeby nie być jakoś odsuniętym na bok. A Turama, była taka sytuacja na, na, w, podczas tej, tej wyprawy. Wyobrażacie sobie tutaj pustynia, górka z kamieni. Tutaj y, Turama siada na jednym z kamieni, na samym końcu jest ołtarz. Nie wiem, czy to zdjęcie jest wtedy, bo trochę jest, ten, ale, ale to jest to miejsce. I, ym, I ona siada, zaczyna się modlić. I za nią stają kilka osób, które chce przejść tą jedyną ścieżką do ołtarza. I ona, oni czekają na to, aż ona skończy się modlić, kończy i przysiada na tym kamieniu. I w momencie, w którym ona przysiada na tym kamieniu, to jest taka konsternacja z tyłu. Ja to obserwuję, takie napięcie, jakby trochę niezdecydowanie, co zrobić. I nagle te osoby wydeptują sobie ścieżkę dookoła, schodzą niżej, szukają innego rozwiązania, wydeptują sobie ścieżkę dookoła i dochodzą do tego ołtarza. Trzeba owszem zrobić krąg, przejść przez parę kaktusów, ale dochodzą do tego ołtarza inną drogą. I tak mnie wtedy po prostu tak klarownie poruszyło, że, że kurczę, wytrzymaj, wytrzymaj. Jeżeli masz coś ważnego do świata, do powiedzenia, albo jeżeli masz coś ważnego, co chciałeś przekazać, wytrzymaj to, E, wy, wytrzymaj to, ponieważ świat po pewnym czasie dostosuje się do tego, co jest twoją, e, twoją wizją. I że my kobiety czasami mamy takie, a tutaj czy wszystko dobrze, tak z prawej strony, z lewej, to może ci się przesunę jeszcze, a może ty, a ty zjadłeś, a to wszystko jest... A zobaczyłam kobietę, która nie mówi nic, która siedzi na kamieniu i mimo wszystko świat cały dostosowuje się do niej i do tego, co, co robi. Więc zrozumiałam wtedy też, że granice i zasady to, to ta czwarta wolność, czyli to, w jaki sposób my chcemy przejawiać swoją wolność. I że wolność kobiet czasami może być milcząca, czasami może być um, nieekspansywna, ale jest stanowcza, jest tą siłą milczenia, która idzie od nas ze środka. Dojrzewanie do wolności jest y, pewnym procesem i żeby on się wydarzył, jest wiele osób, które, można powiedzieć, czyha na nas, na, łącznie z nami samymi, na to, żeby zdmuchnąć nam ten ogień, na to, żeby, żeby może nie tyle, że oni to robią świadomie, często to, to są po prostu nieświadome działania, więc dlatego bardzo ważne jest posiadanie kogoś, kto będzie twoim sprzymierzeńcem. I to siostrzeństwo, które oglądałam w różnych miejscach na świecie, to na przykład w Uzbekistanie, kiedy jedna z kobiet nie może mieć dzieci, to inne chodzą z nią i robią jej masaże. To w Nepalu, gdzie kobiety, które chcą wyjść z przemocy rodzinnej, tworzą ko- kooperatywę i sprzedają rzeczy. To w Tadżykistanie, gdzie kobiety mają też kooperatywę, łączą się razem, żeby coś szyć czy robić jakieś powidła i to sprzedają, mają swoje własne środki finansowe. I to za każdym razem jest ta nić łącząca, ponieważ kiedy wyruszasz w drogę, kiedy chcesz coś y, takiego zrobić ważnego, to potrzebujesz ludzi, którzy będą twoimi sprzymierzeńcami w tej drodze do wolności, do, do tego, co jest dla ciebie ważne. I wtedy zrozumiałam kolejną rzecz, że dobre towarzystwo to właśnie ta piąta wolność. Dona Otilia powiedziała mi w Peru kiedyś podczas takich całonocnych y, śpiewów przy ogniu, powiedziała mi: twój głos to jest przekaz dla tego świata. Nagraj płytę. To było pięć lat temu. Ja tej płyty nie nagrałam oczywiście, ale dojrzewam. I dzisiaj tutaj um, zaśpiewałam dla was, dla, um, przed wami. A ludzie rzekomo najbardziej wcale się nie boją śmierci czy alarmu pożarowego, jak dzisiaj w nocy mieliśmy w hotelu, ale właśnie wystąpień publicznych. Więc, ym, więc to jest to przesuwanie tego horyzontu, tego, co, co robimy w życiu. I bardzo się cieszę, że mogłam dzisiaj przed wami e, teraz e, zaśpiewać to. Jestem wdzięczna też kobietom za tą, za tą inspirację, którą, mnie, e, którą mi dawały podczas drogi. Jestem wdzięczna też takim miejscom jak tutaj, takim festiwalom, wachlarzom, czy każdym innym, które tworzą przestrzeń do tego, żebyśmy się nawzajem inspirowali i ciągnęli się dalej.
A ty za co jesteś wdzięczny? Co jest twoją pieśnią? Kto cię w twoim życiu inspiruje? Na jakim kamieniu chcesz usiąść, żeby jak Turama wytrwać w swojej wizji? Te, ta droga da ci siłę, przemieni tą twoją pasję w energię. Tylko stamtąd można mieć tak naprawdę paliwo. I tak naprawdę nie jest ważne, ja mogłabym wam na początku puścić tą pieśń po prostu. Przecież ona była śpiewana już tysiące razy, ale ważne jest to, że ty ją śpiewasz. Ważne jest to, że tylko tą, ta moc może pójść z tego właśnie ognia, który pielęgnowałeś przez wiele lat, czy pielęgnowałaś przez wiele lat swojego życia. Tylko stamtąd możesz mieć tak naprawdę siłę. Bo wolność nas, kobiet, zaczyna się od nas samych. Wam wszystkim tutaj na Wachlarzu bardzo dziękuję.